No i to było e, nagranie zatytułowane Hold On w studiu Magda i Olaf, e, czyli formacja Nun. Powiedziałem o rozdwojeniu muzycznym e, jaźni, a może nie tylko, bo, bo wy dziś jesteście jako Nun, ale gdybym tak zapytał za dwie godziny, kim jesteście, to powiecie, że jesteście?
Że jesteśmy e, Chaos i Sharks, <laughs> którzy...
No i byliśmy, byliśmy też Killer Star.
Tak, tak, byliśmy też Killer Star.
O właśnie.
Wiesz, Adaś, tak zupełnie abstrahując, jednym z naszych ogromnych idoli jest David Bowie. David Bowie to jest tysiące postaci, tysiące różnych gatunków muzycznych i tysiące historii tak naprawdę, bo ja to tak w, w pewnym sensie widzę. Więc my też jakoś tak może mniej chyba świadomie, ale takimi torami płyniemy, więc dla nas jakieś takie ograniczenia stylistyczne to, to nie jest w ogóle żadna sprawa. Uważam, że muzyka się dzieli na, na fajną i niefajną, a nie na gatunki. Po prostu albo coś się podoba, albo nie podoba. Oczywiście mam na myśli nas, bo to nam się ma podobać przede wszystkim, a jeżeli jeszcze komuś, no to już w ogóle rewelacja. Natomiast my lubimy tak wiele różnych gatunków, tak wiele różnych gatunków muzyki słuchamy, no, że nie sposób tego nie uwiecznić również, prawda? Bo to jak wpływa, to również wypływa z człowieka, więc stąd ten pomysł chyba na drugi projekt, bo tak niesamowicie różne rzeczy z nas wychodzą czasami muzycznie, a nie chcemy się ograniczać, broń Boże, że postanowiliśmy, że może to podzielimy. Na razie plany są takie, żeby jeden mocniejszy projekt to był Killer Star, a drugi to ten znany już, mam nadzieję, kilku osobom Nun, czyli no połączenie pewnych takich delikatnych brzmień z pewną szorstkością, takim, takim myślę balansem pomiędzy tymi dwoma rzeczami. Natomiast Killer Star jest o wiele mocniejszy i tam nawet planujemy trochę bardziej rockowo e, zabrzmieć czasami, bo to też bardzo lubimy.
Gdyby tak porozmawiać o waszych muzycznych inspiracjach, ty mówisz, że David Bowie, tak? Czyli postać o wielu twarzach, w wielu wątkach, to czego słuchacie poza tymi zespołami, których nazwisk, nazwy już się dzisiaj na naszej antenie pojawiły?
Nie mamy tyle czasu, żeby to <laughs> powiedzieć.
Znaczy, przede wszystkim e, e, Gary Numan jest jakby takim ojcem, założycielem tego zespołu,
Nie? Ojcem chrzestnym, tak.
No, no właśnie.
Mhm.
e, bo jego na, e, z jego nazwiska się wzięła przede wszystkim nazwa. Wyrzuciliśmy parę liter.
I kreseczkę.
E, chociaż <laughs> tak, chociaż ona i tak oznacza co innego, bo oznacza e, bóstwo, które narodziło się z chaosu, bądź e, co jeszcze oznacza?
Wiele rzeczy, to też jest właśnie wieloznaczny wyraz,
To po angielsku to jest zakonnica.
ale z tym się nie identyfikujemy.
Ale to wiadomo, New Romantic, e, e, co, e, E B M, nawet Nitzer Ebba lubimy słuchać.
Mhm. Owszem.
Depeche, e, może nie wszystko, ale większość. E,
Ale całą masę też rockowego grania, wiesz, my lubimy też takie rzeczy, y, y, fajno-gitarowe, ja już nie mówię o tych starych wszystkich, których słuchaliśmy kiedyś, czy te, te manchesterskie brzmienia, czy te, e, takie cięższe, bo przecież ja kiedyś byłam ogromną fanką zespołu Panthera,
tak.
Hmm.
<laughs> więc naprawdę byłam na koncercie Biohazard tutaj w Warszawie, pamiętam pierwsza, e, nasza wizyta w ogóle w Warszawie. No słuchajcie, to się nie da w ogóle ogarnąć, a do tego też takie lżejsze rzeczy, bo my czasami słuchamy i Madonny, i Kylie Minogue, i słuchajcie, no po
Tak, tak.
A nie, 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 tych nazwisk nie wymieniajmy na
prostu, no napra-, ale,
Nie?
antenie.
ale naprawdę to się zdarza. Właśnie to, wiecie, to jest, to jest fajne. Moim, tak, o Erasure zawsze, Vince Clarke to w ogóle jest mistrz.
Erasure,
Natomiast my, tak, tak.
Sisters of Mercy oczywiście. I Andrew Eldritch to jest w ogóle...
My uważamy, że pomiędzy tymi rzeczami tak naprawdę nie ma wielkiej różnicy. Ona jest w stylistyce, ale w pewnych kategoriach one się płynnie przenikają.
No właśnie, bo to jest to, co często na naszej antenie powtarzam i podkreślam w Rokowisku.
<laughs>
Audycja Rokowisko, Radio RockTime, a pojawia się zespół, który ktoś powie, że przecież przy tym można tańczyć. Przy każdej dobrej muzyce można tańczyć, a zespół Nun ma na swoim koncie, jak słyszeliście, występy na tych największych festiwalach.
Mhm.
Byli i na Freeform Festiwalu, i widzieliśmy się przecież na zamku w Bolkowie. To jest właśnie ta kultura muzyczna i to brzmienie, które się przemieszcza. I świetnie powiedzieliście, ja się śmiałem z Kylie Minogue, którą bardzo zresztą szanuję od samego początku. Erasure, no a jak Erasure, to i Depeche Mode, Vince
No pewnie.
Oczywiście,
Clarke, to się
Mhm.
Vince Clarke, tak.
wszystko zawsze miesza i przechodzi z jednego w drugie. Docieramy teraz do ważnego punktu naszego spotkania. Co prawda to już jest końcówka, ale dotarliśmy do tej chwili, kiedy zareklamujecie swój bardzo ważny koncert, który już niebawem w Warszawie i właśnie to, co zaczęłaś mówić, zespół The Vision się tam będzie pojawiał też.
Tak, tak, dokładnie. The Vision, y, to już nie pierwszy raz na naszej drodze, y, bo kilka lat temu, nie pamiętam już jak, jak dawno, ale kilka lat temu, nie liczmy znów, y, ile, e, mieliśmy niesamowitą okazję wystąpić wspólnie na festiwalu Pluswelt Festival, tak? Dobrze pamiętam?
Pluswelt w Krefeld w Niemczech, K siedemnaście, nie, przepraszam, nie K siedemnaście.
Mhm. Tak, z Marszo, nie, K siedemnaście to Berlin, widzisz, Olaf, za dużo tych miejsc.
E, Kulturfabrik, e, jeden z bardziej kultowych.
No właśnie, to jest to. O właśnie. Mhm.
E, Mesh, tak.
Tam również Mesh i, i Marszo. Tutaj akurat tylko my i Division, ale myślę, że zestawienie jak dla nas przyjemne.
Ale co, co ciekawe, oprócz nas zagrają jeszcze basista i drugi klawiszowiec, także zespół jest powiększony o dwie, o dwie osoby, czyli tak po raz pierwszy w takim składzie gramy i to też będzie ciekawe.
Dokładnie. Tak, więc jeżeli ktoś myśli, że już wszystko widział u Nun, to bardzo ciężko się myli.
Nie widział nic.
<laughs> Zapraszamy, bo na pewno zaskoczymy. Mamy zupełnie inne, e, aranżacje, no i, e, no i też inne podejście, bo bas i, i, e, syntezatory takie ostre.
Będzie bardziej, bardziej do pieca
Mhm.
No i o to chodzi.
dołożone.
dwudziestego czwartego stycznia, bo jeszcze ta data nie pojawiła się na naszej antenie, czyli najbliższa sobota, godzina dziewiętnasta. Najpierw w ramach rozgrzewania, czyli jako support formacja Nun tu obecna, W studiu i na kanale YouTube będzie można to sobie obejrzeć, przypomnieć, a potem zespół The Vision. Kawał dobrego grania już niebawem. Kwartet, zespół Nun się nam poszerza. Bardzo, bardzo to jest dobra wiadomość. Myślę, że dla Was też będzie dobra wiadomość. Mam dwa pojedyncze albo jedno podwójne zaproszenie na ten koncert. Proszę się do mnie na privie na Facebooku odzywać w tej sprawie. Kto pierwszy, ten lepszy, a koncert, no, trzeba tam być. Gdyby jednak komuś się nie udało, Kuba będzie także, będzie robił zdjęcia i na między innymi moim blogu w w w kropka adam dobrzyński kropka blogspot kropka com te fotografie będzie można obejrzeć i na Facebooku pewnie, i na stronie radia także. Olaf, to teraz odwrotnie, i Magda byli moimi i waszymi gośćmi, zespół Nun, Better Dream.
Pewnie.
Ponieważ to jest utwór, który już troszeczkę latek ma, to jeszcze na do widzenia powiedzcie o nim coś.
Najpierw nazywał się Hope, e, był wydany na pierwszej płycie, e, a później pojechaliśmy do, do Londynu, e, do Universal Music i załatwili nam e, najlepszego producenta, jakiego mogli, e, Thomasa Golda, i to jest właśnie jego produkcja. Zupełnie inny. Dlatego, dlatego przy-, zmieniliśmy mu nazwę, bo jest zupełnie czymś innym niż, niż Hope.
Tak, zupełnie inne podejście do tego kawałka. Tak, bawiliśmy się troszkę nim w studiu i efekty tej zabawy naszej, mam nadzieję, będą się podobać.
Bardzo proszę. I dzięki za wizytę.
Dziękujemy bardzo, było bardzo przyjemnie.
Dziękujemy.